Witam Was w kolejnym odcinku z Fortnite'a na tym kanale. W tym odcinku zobaczymy sobie nową aktualizację, która nazywa się Letnia Eskapada. Tak się nazywa. I podobno zostały dodane w tej aktualizacji lody. Lody, tak, lody. Lody. Wiem, że już lody kiedyś były, ale znowu są, no bo czemu by nie? No.
A few moments later.
Okej, tak więc wziąłem sobie zero Czy ja serio włączyłem duo? No cóż. Będę musiał sobie poradzić z randomem, który zapewne jest botem. W sumie dokładnie tak jak ja. Więc będzie to idealne zgranie. Będzie to super drużyna. Na pewno wygramy to. Mamy strzelbę magazynek bębnowy, która nie jest nowa. Znaczy w sensie w tym sezonie jest, ale w tej aktualizacji nie jest. O kurczę. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Super. Polecam granie ze mną. Jestem bardzo dobry. Okej, tym razem wziąłem z budowaniem i... Nie! Teraz to już specjalnie wziąłem duo. Tylko dlatego, że jak zginę, to skoro ten kolega mój, no w sumie nie wiem, czy nawet jest moim kolegą, ale ma 68 poziom. Czyli pewnie jest dobry. A więc jak ja zginę, to mnie uratuje. No, taki jest plan. Zabiorę mu fraga, zabiorę mu fraga. A, jednak nie. O, jeszcze jeden. Zabiorę mu fraga, zabiorę, zabiorę. Aj, zabrałem. O, dawaj mi potkę.
Oczywiście napotkamy najpierw na jakiegoś typa. Okej. Gdzieś jego pomocnik musi być. Albo może i nie. Okej, po kewie. O, tam jest jakiś chłop. Już go nie ma. Tam ktoś jeszcze jest. Ale I'm. No i zabrał mi fraga. Tam na dole, o no. Szybciej! O. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Okej, strefka już leci. Okej, dobra. Wszedłem z niej, a jednak nie. A cały czas mi goni ta strefa. Super! Zdrowo, naprawdę. A nie, no ja muszę pomóc. Kurde, no. Przecież jestem takim botem, no. No i zginę. Po co? Przecież mogłem mu pomóc. No. Tak się skończy nasz żywot.
Kurde. Super. Super. Ten gościu jest dobry. Był dobry. Ten ze mną, co był. Ten, co miał tego skina. Tylko że ja jestem słaby. No.